Ona była zainteresowana. Wiesz o tym. Wiadomości płynęły, spotkania się odbywały, była chemia, a potem nagle lód. Monosylabiczne odpowiedzi, wymijające wymówki. I stoisz tam, zakładnik własnego zamieszania, zastanawiając się, co do diabła się stało. Odpowiedź, której nikt ci nie powiedział, brzmi: zabiłeś jej zainteresowanie własnymi rękami. A co gorsza, nawet nie zauważyłeś, że to robisz. W ciągu najbliższych kilku minut pokażę ci dokładnie sześć niewidzialnych wzorców zachowań, które zamieniają atrakcyjność w nudę, pożądanie w brak zainteresowania oraz jak możesz zidentyfikować i wyeliminować każdy z nich, zanim będzie za późno. Ponieważ prawdziwy koszt tutaj to nie tylko utrata kobiety. To utrata miesięcy, lat, powtarzanie tego samego błędu i poczucie coraz mniejszej własnej wartości. Wierzysz, że kobiety są skomplikowane, że zmieniają zdanie bez powodu, że ich zainteresowanie jest zmienne, nieprzewidywalne, niemal okrutne. I to właśnie to przekonanie trzyma cię w tym samym cyklu. Prawda, która cię wyzwoli, jest przeciwna i znacznie prostsza. Utrata kobiecego zainteresowania jest przewidywalną odpowiedzią na zestaw specyficznych męskich sygnałów i zachowań, które wysyłasz nieświadomie. Ona nie obudziła się pewnego dnia i nie zdecydowała, że cię już nie lubi. Ona zareagowała niemal automatycznie na ciężary, które dodałeś na złą stronę wagi. Tak, istnieje waga atrakcyjności między tobą a nią. Każda akcja, każde słowo, każde milczenie ma swoją wagę. Niektóre zachowania dodają kilogramów po stronie braku zainteresowania. Inne utrzymują równowagę lub przechylają szalę na twoją korzyść. Problem nie tkwi w tym, kim jesteś. Problem tkwi w tym, co robisz, nie wiedząc, że to robisz. Oto formuła, której nikt cię nie nauczył. Im mniej siebie cenisz, tym bardziej ona cię dewaluuje. Im bardziej gonisz za walidacją, tym mniej atrakcyjny się stajesz. I to nie jest opinia, to mechanika. Teraz przejdźmy do sedna. Nazwę sześć zachowań, które niszczą twoją postrzeganą wartość i sprawiają, że każda kobieta traci tobą zainteresowanie, bez względu na to, jak bardzo cię lubiła na początku. Zwróć uwagę, ponieważ każdy z tych wzorców ma nazwę, jasną definicję i przykład, który natychmiast rozpoznasz. Po pierwsze, pułapka walidacji. Dzieje się tak, gdy przenosisz środek ciężkości swojej samooceny na nią. Zaczynasz nadmiernie szukać kobiecej aprobaty, stając się zależnym od jej odpowiedzi, aby czuć się dobrze ze sobą. Konkretny przykład. Ona nie odpowiada na twoją wiadomość przez dwie godziny, a ty wysyłasz dziesięć wiadomości pod rząd, każda z nich próbuje potwierdzić, że ona nadal jest zainteresowana. Każda komunikuje, że nie jesteś pewien własnej wartości i potrzebujesz, aby ona potwierdziła twoje istnienie. To zachowanie jest powolną trucizną. Ona nie widzi pewnego siebie mężczyzny. Widzi kogoś, kto potrzebuje jej, aby istnieć. I to zabija wszelkie resztki atrakcyjności. Po drugie, efekt bumerangu reaktywności.
Reagujesz emocjonalnie w przesadny sposób na drobne testy lub sygnały braku zainteresowania. Pokazujesz brak kontroli emocjonalnej, jakby każda jej akcja była osobistym atakiem, który wymaga natychmiastowej obrony. Ona zwleka z odpowiedzią na wiadomość, a ty jesteś wyraźnie zdenerwowany lub rozpoczynasz dyskusję o zaangażowaniu i szacunku. Ona testuje twoje granice, twoją stabilność emocjonalną, twoją zdolność do utrzymania swojej postawy. A ty zawodzisz. Pokazujesz, że łatwo cię wytrącić z równowagi, że twój wewnętrzny stan zależy od jej zachowania. Ona to odnotowuje, szala się przechyla. Po trzecie, błąd nadmiernej dostępności. Jesteś zawsze dostępny, zawsze osiągalny, eliminując wszelkie poczucie wyzwania, niedostępności lub wartości twojego własnego czasu. Ona dzwoni do ciebie w ostatniej chwili, a ty odwołujesz ważne spotkanie, żeby z nią być. Dzieje się tak raz, dwa, trzy i w żadnym momencie nie ma wzajemności. Stałeś się przewidywalny, łatwy, bezkosztowy. A to, co nie ma kosztu, nie ma wartości. Psychologia ludzka jest okrutna w tym punkcie. Cenimy to, co jest rzadkie, co wymaga wysiłku. Będąc zawsze dostępnym, zakomunikowałeś, że twój czas nic nie jest wart. Po czwarte, syndrom zbyt miłego faceta. Priorytetyzujesz jej komfort i aprobatę za wszelką cenę. Unikasz zdrowych konfliktów, unikasz narzucania granic, unikasz sprzeciwiania się. Ona wielokrotnie się spóźnia, odwołuje plany bez uprzedzenia, nie szanuje twojego czasu, a ty nic nie mówisz. Uśmiechasz się i akceptujesz, bo nie chcesz być trudnym facetem. Ale to, co tak naprawdę komunikujesz, to to, że nie szanujesz siebie na tyle, by bronić swoich własnych granic. A jeśli ty nie szanujesz siebie, dlaczego ona miałaby to robić? Brak granic nie czyni cię miłym, czyni cię niewidzialnym. Po piąte, odcinanie się od siebie. Przestajesz skupiać się na własnych celach, hobby, kręgu społecznym. Czynisz ją centrum swojego wszechświata. Porzucasz siłownię, żeby spędzać z nią więcej czasu. Przestajesz widywać się z przyjaciółmi. Twoje osobiste projekty schodzą na drugi plan. I to, co było interesującym mężczyzną, z celem, z bogatym i wieloaspektowym życiem, zamienia się w satelitę, który krąży wokół niej. Ona nie widzi już mężczyzny, widzi kogoś, kto nie ma nic poza nią. A to jest duszące i głęboko nieatrakcyjne. Po szóste, przedwczesne projektowanie przyszłości. Zakładasz poziom zaangażowania lub intymności na długo, zanim pojawi się wzajemność i emocjonalne zaangażowanie z jej strony. Już w pierwszym tygodniu spotkań mówisz o wspólnych podróżach, o planach na przyszłość, o tym, jak idealnie pasuje do twojego życia. Inwestujesz emocjonalnie z prędkością, o którą ona nie prosiła i na którą nie jest gotowa odpowiedzieć. Ona czuje się naciskana.
Ona się wycofuje, a ty nie rozumiesz dlaczego, ponieważ pominąłeś etapy. Zbudowałeś zamek w swojej głowie, zanim położyłeś fundamenty w rzeczywistości. Te sześć wzorców to broń, której używasz przeciwko sobie. A teraz, gdy mają nazwy, możesz je zobaczyć. Możesz je opanować. Pozwól, że pokażę ci, jak to działa w praktyce. Jan, trzydzieści dwa lata, programista. Poznał koleżankę z pracy. Zaczęli rozmawiać. Mocno inwestował w wiadomości. Zawsze dostępny. Zawsze gotowy do pomocy. Zaczął odwoływać siłownię, żeby się z nią spotkać. Szala zaczęła się przechylać. Ona zaczęła odpowiadać rzadziej. On zwiększył inwestycje, wysyłając więcej wiadomości, starając się bardziej. Aż w końcu ona po prostu przestała odpowiadać. Koszt? Miesiące frustracji, utrata skupienia na zdrowiu, na karierze. A co gorsza, on się nie nauczył, bo nie wiedział, co zrobił źle. Piotr, dwadzieścia osiem lat, nauczyciel historii. Spotykał się z kobietą, którą lubił. Ona zaczęła testować jego granice. Spóźniała się na spotkania. Odwoływała w ostatniej chwili. Piotr, chcąc być miłym facetem, nigdy jej nie skonfrontował. Nigdy nie ustalił konsekwencji. Ona zdała sobie sprawę, że może robić co chce, nie tracąc do niego dostępu. Szacunek wyparował, a wraz z szacunkiem zniknęła atrakcyjność. Kiedy zerwała, powiedziała, że czegoś brakuje. Brakowało jego, mężczyzny, który narzuca granice. Mężczyzny, który szanuje siebie. Piotr zapłacił cenę bycia zbyt dobrym. Stał się niewidzialny. Karol, trzydzieści osiem lat, przedsiębiorca. Wyszedł z trudnego rozwodu. Poznał kobietę i uczynił ją centrum swojego życia. Zaniedbał przyjaciół, interesy. Zaczął ją idealizować. Mówił o przyszłości. Ona poczuła się duszona. Zauważyła, że on używa związku jako ucieczki, a nie jako uzupełnienia swojego życia. Odeszła. Powiedziała, że najpierw musi rozwiązać swoje sprawy i miała rację. Koszt? Nawrót depresji po rozwodzie, straty w interesach i wewnętrzne potwierdzenie, że nie był wystarczający, podczas gdy problemem nigdy nie była niewystarczalność. Był brak centrum. Ci trzej mężczyźni powtórzyli te same błędy, które ty powtarzasz teraz. I będą je powtarzać, dopóki nie zrozumieją mechaniki. Ale pozwól, że powiem ci, co się dzieje, gdy zidentyfikujesz problem i zareagujesz w niewłaściwy sposób. Ponieważ większość mężczyzn, gdy zauważa, że traci jej zainteresowanie, wpada w panikę i popełnia jeszcze gorsze błędy. Gonisz ją, błagasz o uwagę. A każda desperacka wiadomość to kolejny kilogram po złej stronie wagi. Stajesz się zły, urażony, tworzysz wrogie środowisko. Próbujesz racjonalizować jej zainteresowanie, używać logiki i argumentów, aby przekonać ją do odczuwania atrakcyjności. Jakby atrakcyjność była do negocjacji, jakby emocje reagowały na PowerPoint. Albo robisz coś przeciwnego, zwiększasz inwestycje, Wydajesz więcej pieniędzy, więcej czasu, więcej wysiłku w nadziei na odwrócenie sytuacji. I wszystko, co osiągasz, to przyspieszenie upadku. Ponieważ problemem nie jest brak inwestycji. Jest to źle ukierunkowana inwestycja oparta na zachowaniach, które komunikują niską wartość. Szukasz stałej zewnętrznej walidacji. Stajesz się zależny od jej aprobaty, aby czuć się dobrze. Tracisz swoją postawę, swoją emocjonalną autonomię. Albo się izolujesz. Skupiasz się na niej jeszcze bardziej. Tracisz dostęp do innych źródeł celu. I stajesz się bardziej potrzebujący, bardziej zależny, mniej interesujący. Wszystkie te reaktywne błędy mają jedną wspólną cechę. Dowodzą, że nie rozumiesz problemu, a dopóki nie zrozumiesz, będziesz je powtarzać. Więc co robisz? Jak wyjść z tego cyklu? Oto protokół. Sześć kroków operacyjnych. Niskie tarcie. Wysoki wpływ. Pierwszy krok. Potwierdź swoją postawę. Zdefiniuj i komunikuj swoje własne wartości, priorytety i granice od samego początku. Pokaż, że masz wewnętrzny kompas i nie jesteś giętki. Nie jesteś tutaj, aby dopasować się do tego, czego ona chce. Jesteś tutaj, aby być sobą i sprawdzić, czy jesteście kompatybilni. To nie jest bycie nieugiętym. To posiadanie kręgosłupa. To posiadanie tożsamości. Ona to przetestuje, a kiedy utrzymasz swoją postawę, ona będzie cię szanować. Drugi krok. Pielęgnuj swoją osobistą misję. Inwestuj czas i energię w swoje cele, hobby, pasje. Stań się interesującą osobą z celem życiowym wykraczającym poza związek. Bo oto sekret. Kiedy masz misję, ona staje się częścią twojego życia, a nie jego centrum. I to zmienia wszystko. Przestajesz być potrzebujący. Przestajesz jej potrzebować, żeby istnieć. A to jest niesamowicie atrakcyjne. Trzeci krok. Praktykuj strategiczną niedostępność. Nie bądź zawsze dostępny. Doceniaj swój czas i przestrzeń. Pozwól jej poczuć twoją nieobecność. Pozwól jej zainwestować, żeby z tobą być. To nie są gierki. To prawdziwe docenienie twojego najbardziej ograniczonego zasobu. Twojego czasu. Jeśli ty go nie doceniasz, ona też go nie doceni. Czwarty krok. Testuj jej granice. Obserwuj, jak ona reaguje, gdy ustalasz granice lub grzecznie się nie zgadzasz. To pokaże ci poziom jej szacunku i zdolności adaptacji. Jeśli szanuje twoje granice, świetnie. Jeśli reaguje źle, masz cenną informację o rodzaju związku, jaki mógłbyś z nią mieć. I możesz zdecydować, zanim zainwestujesz zbyt wiele. Piąty krok. Odłącz się od zewnętrznej walidacji. Szukaj swojej samooceny wewnętrznie. Nie polegaj na jej aprobacie ani zainteresowaniu, aby czuć się dobrze ze sobą. To jest fundamentalne. Dopóki jej potrzebujesz, aby się walidować, jesteś w pozycji słabości. Kiedy walidujesz siebie, jesteś w pozycji siły, a siła jest magnetyczna. Szósty krok. Inwestuj proporcjonalnie. Zwiększaj swoje zaangażowanie, czas, emocje, zasoby.
Tylko w takim stopniu, w jakim ona wykazuje wzajemność i prawdziwe zaangażowanie. Jeśli ona inwestuje dziesięć procent, ty inwestujesz dziesięć procent. Jeśli ona zwiększa do pięćdziesięciu procent, ty dotrzymujesz kroku. Jeśli ona się wycofuje, ty się wycofujesz. To utrzymuje wagę w równowadze. To chroni cię przed emocjonalnym marnotrawstwem. Teraz masz mapę. Znasz sześć wzorców, które niszczą zainteresowanie. Znasz sześć reaktywnych błędów, które wszystko pogarszają. I masz sześć kroków, aby odbudować swoją postrzeganą wartość i utrzymać szalę atrakcyjności na swoją korzyść. Ale oto ultimatum. Jeśli nie zadziałasz teraz, jeśli nie zidentyfikujesz, który z tych wzorców powtarzasz dzisiaj, jutro będzie takie samo jak wczoraj. Poznasz inną kobietę. Poczujesz początkową atrakcyjność i zrobisz dokładnie te same rzeczy, które sprawiły, że inne straciły zainteresowanie, ponieważ problemem nigdy nie były one. Byłeś ty i dopóki tego nie rozpoznasz, nic się nie zmieni. Koszt braku działania to kontynuowanie tej nieskończonej pętli frustracji, zamieszania i urazy. Korzyścią z działania jest odzyskanie osobistej mocy, odzyskanie swojej tożsamości. Stanie się typem mężczyzny, który nie traci zainteresowania kobiet, ponieważ nie robi rzeczy, które zabijają atrakcyjność. Więc pytam cię, który z sześciu wzorców rozpoznajesz w sobie? Gdzie dodajesz ciężaru na złą stronę wagi? Idź do komentarzy teraz i napisz, jakie zachowanie zidentyfikowałeś, ponieważ rozpoznanie to pierwszy krok. A jeśli nie zrobisz tego kroku dzisiaj, jeśli nie weźmiesz odpowiedzialności za to, co robisz, nic, co tu powiedziałem, nie zrobi różnicy. Wybór jest binarny. Albo nadal jesteś zakładnikiem własnych, nieświadomych zachowań, albo przejmujesz kontrolę i odbudowujesz swoją dynamikę atrakcyjności od zera. Nie ma półśrodków. Nie ma później. Jest teraz. A teraz wymaga od ciebie, abyś po raz pierwszy był ze sobą szczery. Idź tam, zidentyfikuj wzorzec, napisz w komentarzach i zobowiąż się do jego poprawienia w następnej interakcji, ponieważ twoje życie miłosne, twoja samoocena i twoja zdolność do budowania autentycznych relacji zależą od tego. Gra nie toczy się przeciwko nim, toczy się przeciwko tobie. I nadszedł czas, abyś wygrał.